Pamiętamy o tym, aby stworzyć bezpieczne, odprężające i spokojne środowisko. Jeżeli w gabinecie mamy jakieś wrażliwe zwierzę, nasze zwierzę jest wrażliwe na dźwięki, a z naszego gabinetu słychać czy jeżdżące motocykle, czy szczekania innych psów, pamiętajmy o tym, żeby przygotować się, zamknąć okno, żeby tych dźwięków nie było słychać. Staramy się zminimalizować ilość osób trzecich wchodzących do gabinetu, które mogą rozpraszać i wytrącać naszego psiaka z tego stanu odprężenia. Musimy zwrócić uwagę na to, żeby możliwie zapewnić jak najlepsze, komfortowe warunki. Do takich warunków należy również temperatura. Tutaj, o ile niskie temperatury są lepiej akceptowalne przez zwierzaka, tak szczególnie jak są wysokie temperatury. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli temperatura w gabinecie jest zbyt wysoka, to może to być również powodem do stresowania się zwierząt, brak możliwości wyciszenia się i relaksacji. Jeżeli te warunki nie są takie komfortowe i przyjemne. Taka temperatura zalecana to jest około 19-20 stopni. Oczywiście również my musimy czuć się komfortowo, więc musimy zwracać uwagę na to, jak dane zwierzaki reagują. No i znowu mamy tutaj różnice rasowe. Małe zwierzęta, wszelkiego rodzaju pieski ras ozdobnych, maltańczyki czy jorki, one zazwyczaj wolą, czy też koty wolą, żeby ta temperatura w gabinecie była nieco wyższa. Jeżeli pracujemy z psami, które na co dzień mieszkają w kojcach, mają dostęp do podwórka, czy też są raczej psami właśnie większej rasy, o grubszej okrywie włosowej, to te zwierzaki raczej będą wolały niższe temperatury. Więc tutaj staramy się dostosować i to trochę wypośrodkować i uśrednić.
Podczas terapii, tak jak mówiliśmy o wchodzeniu osób trzecich, również jeżeli właściciel przychodzi z dwoma psami bądź na terapię zabiera również dziecko, musimy zwrócić uwagę na to, aby żadne z tych czynników nie wpływały na to, że nasz pies będzie się denerwował, będzie się bardziej stresował, bo na przykład on ma leżeć, a jego kolega bawi się piłeczką, albo pacjent ma się zrelaksować, a dziecko szczypie go za ogon, tak? Więc na te rzeczy zwracamy uwagę, żeby w miarę możliwości zapewnić zwierzęciu komfort i odpoczynek z każdej strony. Podczas terapii najczęściej jest asystent, czyli opiekun zwierzęcia. W obecnych czasach właściciele bardzo chętnie uczestniczą podczas terapii manualnej. Uczestniczą, ponieważ chcą wiedzieć, co się dzieje z ich zwierzęciem. Po pierwsze, wpływa to pozytywnie i dobrze na emocje samego zwierzęcia, kiedy człowiek, z którym mieszkają, z którym żyją na co dzień, do którego mają zaufanie, jest blisko i wspiera je i może głaskać naszego pacjenta, może dawać jakieś smaczki, nagródki, więc jest i jest blisko. Jak i w drugą stronę również właściciel, który przyprowadza swojego zwierzaka na terapię manualną, jest zainteresowany tym, jaki jest stan napięcia, czy gdzieś jest bolesny, czy łatwo się rozluźnia, czy te stany, one się powtarzają, czy to jest jednorazowa sytuacja, czy ma się o co martwić, więc również podczas tej terapii często interesuje się, jaki jest stan pacjenta i co może zrobić, żeby było lepiej i oczywiście jak często na taką terapię manualną przyprowadzać. Oczywiście właściciele również widzą, jak tą terapię wykonujemy, więc jesteśmy w stanie powiedzieć, co robimy, dlaczego robimy i co jest celem naszych takiego, a nie innego ruchu, więc to jest też bardzo, bardzo ważne. Pracujemy przede wszystkim na pozytywnych emocjach, pozytywnych relacjach, na pozytywnym wzmocnieniu, aby zwierzę podczas terapii manualnej czuło się komfortowo, czuło się swobodnie, czuło się bezpiecznie. Zazwyczaj, jeżeli wprowadzamy masaż klasyczny czy masaż spowodowany jakimś urazem, kontuzją, bolesnością, mogą być to dla zwierzęcia takie doznania niekoniecznie komfortowe, niekoniecznie przyjemne. Więc za pierwszym, drugim razem czasami nie ma trochę do nas zaufania, bo niekoniecznie chce, żebyśmy dotykali tam, gdzie boli. Natomiast jeżeli wprowadzimy tą terapię delikatnie, wprowadzimy ją świadomie, to zwierzę rozluźnia się i pozwala nam wykonywać terapię tak, jak tego oczekujemy, żeby przynosiła ona jak najlepsze efekty dla pracy. I jeżeli chodzi o podstawy podstaw, to podczas wykonywania terapii utrzymujemy stały kontakt z pacjentem, czyli jeżeli już zaczynamy naszą pracę, to zawsze mamy ten kontakt, zawsze jedna z naszych rąk, przynajmniej jedna, dotyka ciała pacjenta. Jeżeli pracujemy jedną ręką, to druga cały czas opiera się na ciele zwierzęcia, a tą pierwszą możemy wykonywać masaż. Zmieniając ręce, przekładając je naprzemiennie, czyli wykonując masaż obu rąk. Jeżeli jedna dociera do końca ciała, to zanim ją zabierzemy, druga już dotyka ciała zwierzęcia. I ten stały kontakt jest bardzo ważny, ponieważ takie odrywanie rąk może powodować znowu powstanie stresu u zwierzęcia, czy chęć wstania, wyjścia. Będzie rozumiał to jako koniec terapii i koniec tych zabiegów.